To wszystko sprzed lat wielu sen, taka filmowa, trochę bajka. Dziś Jean Reno już nie jest ten. Matylda? Też nie podfruwajka. Już inne szlaki ludzie znaczą. Jakie? Tu lepiej weź nie pytaj. Ja też nie jestem już ten macho jak dawniej. Większy żem bandyta. Wszystko już inne. Duszą, ciałem rządzą dziś inne gesty, słowa. Kiedyś zabiłem i płakałem, a dziś naprawdę chcesz spróbować? Nie czekaj tutaj na odpowiedź. Żadna zasługa to ni grzech. Nie każdy bowiem zawodowiec na imię Leon ma. Ot pech.
Tak kocha się tylko w filmach. Rzeczywistość jest już inna. Inny głos, inna twarz. To nie jest to. Tak kocha się tylko w filmach. Rzeczywistość jest już inna. Inny głos, inna twarz. To nie jest to. Inny głos, inna twarz. To nie jest to.